Yo, siemano ludziska, z tej strony Kupczyn i na pewno w tym momencie się dziwicie, co Kupczyn robi na kanale Sosabowskiego. Otóż drogi Michał zachorował na ebolę i po prostu nie mógł nagrać dla was komentarza. Wiadomo, Kupczyn ma dużo czasu, bo nie ma PlayStation i ma co robić. Jakby ktoś się interesował, to gdzieś za około 2 tygodnie, gdzieś 20 grudnia powrócę, wielki return na YouTube'a. Mam nadzieję, że aktywnie będę się wtedy udzielał oraz po prostu na biedackie PS3 i mam nadzieję, że w AW po prostu jakieś gameplay ode mnie zobaczycie. Ale dobra, bez zbędnych głupot, gameplay to Double Nuclear, czyli Double Vicious Medal na mapie Instinct z AK-12. Moim zdaniem very nice gameplay, co prawda mógłby być lepszy, ponieważ jest to Double DNA Bomb Fail. DNA Bomb plus 28 Gunstreak. Na pewno na dniach Michał wbije Double DNA Bomb, bo jest to zdecydowanie kwestia czasu w tym czy w przyszłym tygodniu. Na pewno zobaczycie to na jego kanale. Komentarz, jaki chciałbym poruszyć, temat, jaki chciałbym poruszyć w dzisiejszym komentarzu. Ogólnie wybaczcie mi za taką czasami po prostu jakieś jąkanie się ewentualne, ponieważ naprawdę długo nie nagrywałem nic na YouTube, więc z tym takim ogólnie z mikrofonem, no jednak troszkę zapomniałem, jak to się wysławiało, niektóre słowa wymawiało i takie różne rzeczy. Dobra, ogólny rozwój fizyczny chciałbym poruszyć, ponieważ jak wiadomo, na pewno wielu z Was trenuje jakieś tam konkretne sporty, bieganie, strzelanie, czyli piłka nożna, koszykówka, siatkówka, piłka ręczna. Ja osobiście od 9 lat trenuję tenis stołowy, ale doszedłem do pewnego wniosku w moim życiu, że nie tylko tenis stołowy się liczy, nie tylko szkoła, nie tylko oceny, nie tylko same relacje z rówieśnikami oraz nie tylko PlayStation. Wiem, no PlayStation jest ważny, istotny element, był to istotny element, przynajmniej w moim życiu był, a czy będzie, to się okaże po prostu. Więc po prostu zmieniłem się, naprawdę wielka zmiana zaszła w moim życiu, która nastąpiła od kolegi, który po prostu zainspirował mnie, pokazywał mi różne filmiki z YouTube'a, w których po prostu z pozoru zwykłe ćwiczenia ludzie wykonywali, czyli podciągnięcia, jakieś tam różne pompki, ale no niektóre naprawdę zadziwiały niesamowicie, no już totalna siła plus totalna muskulatura jednak u niektórych osób, ponieważ nie jest to akurat typowy bodybuilding, który naprawdę mi się nie podoba, a na pewno wiele osób chciałoby mieć jakąś, na pewno każdy mężczyzna chciałby mieć jakąś pokaz siły i oraz pokaz muskulatury, jakąś typową rzeźbę, no, która jednak akurat przy kalistenice, czyli ćwiczeniach opartych na własną masę ciała jest no ciężka, ciężka, na pewno przez wiele lat trzeba ćwiczyć, ale przynosi to efekty oraz ogólny rozwój. Ja nigdy po prostu nie ćwiczyłem takiej typowej ogólnorozwojówki, co prawda zawsze byłem w tych sprawnościówkach również różnych w szkole dobry, co prawda nie tam jakichś konkretnych bieganiach, długich, krótkich dystansach jakoś super nie brylowałem, co prawda miałbym teraz gdzieś tak 8, poniżej 8,5 na 60 i około 3,30 do 3,40 na 1000 metrów. Ale jednak w sprawnościówkach zawsze byłem w tych dobry, różne przewroty itp., różne rzeczy naprawdę z łatwością mi przychodziły, ale postanowiłem coś więcej, coś więcej. Kupiłem w czerwcu tego roku drążek i po prostu zacząłem się po prostu podciągać już wcześniej na treningach gdzieś od ponad roku. Tak po prostu zwyczajnie się podciągałem, nie było to jakimś super moją pasją, ale się zmieniło po przeczytaniu również książki Skazany na trening, Zaprawa więzienna, którą naprawdę wam polecam. Jeżeli chcecie coś osiągnąć po prostu taką bez zbędnych kosztów na karnety, różne sztangi, bez wydawania zbędnych po prostu pieniędzy, a mieć ogólny rozwój fizyczny plus oczywiście siłę, taką naprawdę siłę, siłę, a nie jakąś samą masę, a która po prostu za dużo to aż tak nie daje. Oczywiście również budzi podziw taka duża masa, ale jednak nie chciałbym mieć takich problemów jak Robert Burneika. Więc z pozoru ćwiczenia, które mogłyby się wydawać za proste, naprawdę później, jeżeli ktoś, bo wiadomo, mówione jest, że o tam zróbcie na lekcjach WF-u 20 pompek, a jak tak naprawdę jak się to widzi te 20 pompek, to jeżeli miałoby się robić takie poprawne, to tam połowa by zrobiła 10 poprawnych, a reszta to nawet by nie dała rady, ponieważ no w dzisiejszych czasach niestety tak to wygląda. Ja ogólnie nie miałem zbytnio jakichś kompleksów do swojej masy ciała, swojej postury przy 1,79 m, 64 kg ważyłem, nie byłem jakiś super kościsty, byłem drobnokościsty, więc jakąś tam skórę plus mięśnie miałem i zmieniłem się. Naprawdę street workout zmienił moje życie na lepsze. Po prostu trening stał się dla mnie takim rytuałem, w którym codziennie poświęcam chociażby pół godziny na Mogłoby się wydawać banalne ćwiczenia, które jednak dają radę, ogólnie mnie rozwijają, różne przysiady, wznosy nóg, które po tygodniu już zauważyłem, że mimo tego, że naprawdę banalne ćwiczenia dają radę i efekty są naprawdę niesamowite, tym bardziej, że miałby się ćwiczyć dalej przez dłuższy okres czasu. Jakiś filmik motywacyjny zamieści na pewno Michał w deskrypcji, powiem mu, żeby jakiś zamieścił i być może street workout kalistenika przekona was nad zmianą swojego życia, nad zmianą stylu życia i naprawdę nie pożałujecie. Oczywiście ból będzie również, ponieważ jak to w każdym ćwiczeniu siłowym, ponieważ ja odbieram kalistenikę jako ćwiczenie siłowe, jest, ale na pewno efekty będą takie, że po prostu będziecie z nich dumni, ale pamiętajcie, tylko ciężka praca jest kluczem do sukcesu. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Cześć.
Let's get down with it.